Witajcie. Chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać trochę na temat rotacji węglami. Dzisiaj mam dzień wysokich węgli. To dla mnie taki cheat day, można powiedzieć. Fajne jest w rotacji to, że czekamy na te dni, kiedy mamy wysokie węgle. Więc przeproszę Was na chwilę, ale najpierw sobie zjem nabiał ze estrogenami. Potem sztucznie robione wafle ryżowe, popiję jeszcze Pepsi, a na koniec dowalę słodzik. Słodzik popiję słodzikiem, o może tak. Zaraz o tym porozmawiamy. Jak rotować, kiedy, po co, czy od razu na redukcji, czy potem. I jak to wszystko rozpisywać, żeby to miało ręce i nogi. Za sekundę się widzimy. Mam nadzieję, że mnie widać. Jak zwykle nie mogę dobrze tej kamery ustawić. Co nagrywam, to jestem coraz większy, no i co? Małe mieszkanie, muszę odsuwać ją z 10 metrów od siebie, żebym się mógł zmieścić w tym obiektywie. Dobra. Kiedy ja rotuję? Mówię Wam już z góry. Zwykle rotuję tylko na redukcji. Można też rotować węglami na masie. Ale ja powiem szczerze, że trochę na masie się rozleniwiam i zostawiam sobie tylko tego asa w rękawie na redukcji. Dlaczego rotuję? Powiem tak, początek redukcji zwykle zaczynam od stałej podaży kalorii. Widzę, że robi się jakiś zastój, że chodzę głodny, ciągle jem te same kalorie. Mówię sobie, kurde, no ani nie jem więcej, ani mniej. Nudne to jest. Przechodzę na rotację. I tutaj mam dzień wysokich węgli, na przykład tak jak mi dzisiaj przypada, i się cieszę, że mam więcej jedzenia. Dzisiaj mam dzień wysokich węgli, jutro mam załóżmy dzień niskich węgli i ja po tym dniu wysokich węgli jestem taki fajnie najedzony, fajnie podbudowany psychicznie, że też mogę sobie więcej zjeść, a nie ciągle jem mało. I mam moc, żeby przetrwać do kolejnych dni, w których na przykład mam średnią podaż i wysoką. To tak z aspektów psychicznych, że to pozwala przetrwać, że na przykład dzisiaj masz low carb, jesz mało, głównie białko, tłuszcz, ale mówisz sobie, no nie podjem nic, wytrzymam, przecież jutro mam high carb, to zjem tyle, że będę normalnie chodził objedzony na maksa. I to jest właśnie fajne w rotacji węglowodanami z takich aspektów psychicznych pozwalających przetrwać nam redukcję. Teraz tak, jak ja sobie to dzielę? Ja mam 3 dni, niskie, średnie i wysokie węgle. Zwykle robię tak, że dni wysokich węgli mam podczas najcięższych treningów, czyli nogi i plecy, czyli mam 2 dni wysokich. Średnie mam zwykle przy takich Treningach mniej wymagających, chociaż no to jest takie słowo bardzo, no, takie słowo bardzo względne, gdyż raczej każdy trening robię na 100%. No ale załóżmy, że mam przy treningu klatki i ramion. Według mnie plecy u mnie wymagają większego wysiłku podczas treningu, więc tam mam te wysokie. Przy klatce, którą trenuję 2 razy w tygodniu z ramionami, mam średnie. I jeden średni zostawiam sobie na dzień wolny, dlatego że też warto mieć troszkę wyższą podaż węgli w trakcie, gdy odpoczywamy, żeby to fajnie nam się wszystko regenerowało, napełniało glikogenem, żebyśmy też mieli moc na dzień kolejny. No i 2 dni low. I jedno low mam przy treningu siłowym barków. Czyli jak to teraz rozrzucić sobie w trakcie tygodnia? No ja mam 5 dni treningowych, więc w poniedziałek, gdy mam aeroby tylko, nie, w poniedziałek robię interwał, mam dzień średnich. Ten dzień traktuję jako wolny właśnie, żeby wtedy trochę się naładować tym glikogenem. Wtorek mam nogi, robię high carb, ale na czczo ciskam sobie aeroby. Środa mam medium, średnie węgle. I wtedy mam trening właśnie klatki plus jakiś tam interwał. Czwartek mam dzień niskich węgli plus aeroba na czczo i tutaj fajnie się to sprawdza właśnie na spalenie tkanki, mamy niski poziom insuliny, możemy fajnie korzystać z tkanki tłuszczowej energii. Piątek, dzień wysokich węgli, interwał mam po treningu, jak wiadomo interwał to jest głównie korzystanie z glukozy, więc też fajnie się sprawdzi pyknięcie takiego interwału plus ciężki trening pleców podczas wysokich węgli. Sobota, dzień średni, klateczka plus aerob na czczo, niedziela, dzień niskich węgli i bareczki. I też fajnie mieć właśnie dzień niskich węgli podczas treningu siłowego, gdy na przykład wejdziemy na dzień średnich lub dzień wysokich na drugi dzień, no to mamy taką nadkompensację glikogenu, jeśli porządnie go wykorzystamy. Jeszcze jak jakaś długa sesja cardio wleci. O dziwo, jedząc codziennie stałą podaż węgli, będziemy mieć jakiś tam w miarę podobny poziom glikogenu. A jeśli danego dnia wyczerpiemy glikogen na maksa, długa sesja cardio, ostry trening siłowy, nastąpi po spożyciu większej ilości węgli w dzień kolejny nadkompensacja i będziecie mieć jeszcze wyższy poziom niż mieliście dotychczasowo przy stałej podaży kalorii, więc warto takie dni sobie też wprowadzać. Tak robią maratończycy i tak dalej, że najpierw wypukują, a potem robią tę nadkompensację długi czas, żeby jeszcze więcej mieć energii podczas długiego biegu. No i inni też wytrzymałościowi sportowcy. W dni niskich węgli mam najwięcej białka, najwięcej tłuszczu. W dni średnich węgli mam zwykle, tak jak miałem przed rotacją, taka kaloryka zostaje.
A w dni wysokich węgli mam najmniej białka i najmniej tłuszczu, a dużo węgli. I to wtedy mi tak fajnie pozwala te na przykład dni low carb przetrwać, gdy mam więcej tego białka, więcej tłuszczu, tłuszcz hamuje skurcze żołądka i ja sobie spokojnie nie głoduję, a wręcz czasami jestem jeszcze bardziej najedzony niż w dniach high carb, gdzie mam mało, mało tego tłuszczu i mało białka, a te węgle to przelatują przeze mnie, no wsysam je normalnie jak odkurzacz. Na przykład tu mam swoją rozpiskę diety i podam Wam jako przykład, jak to u mnie wygląda, jakie są różnice węglowodanów. Na przykład ja dni low carb mam stosunkowo wysokie węgle, bo 150 gram tutaj mam. W dni średnich mam 305, a w dni wysokich mam 400. 460, czyli można powiedzieć, że taka różnica w poszczególnych dniach jest około 150 gram węgli. No, załóżmy, że jak macie na przykład 250 gram białka w dniu low, no to w dniu średnim możecie sobie dać około 220, a w dniu wysokim na przykład ze 190, taka około 30 gram różnicy. Podobnie tam z tłuszczem mam też, są różnice około 10 gram, że załóżmy 70 gram w dniu niskich, 60 w dniu średnim, a 50 w dniu wysokich. No i to też według mnie jest fajne, bo wtedy możemy sobie w miarę ten poziom głodu ustabilizować, a nie w dni low umierać, bo mamy mało tłuszczu, tyle ile mamy ogólnie, tyle ile mieliśmy ogólnie wcześniej, a jak wiadomo, no to skurcze żołądka tłuszcz hamuje wyśmienicie, tak samo jak zjemy rano owsiankę z białkiem, po godzinie umieram z głodu, a zjadając omleta białkowo-tłuszczowego, jeszcze dowalając trochę masła orzechowego, no 2,5 godziny jestem w stanie przeżyć bez uczucia głodu. A dla mnie to jest naprawdę duża różnica, bo spadki cukru powodują u mnie, no nie powodują nic u mnie ciekawego, a wręcz wtedy jestem rozdrażniony, zdenerwowany i nie mogę się skupić. Wszystko mnie irytuje dookoła. A mam przetrwać tą redukcję pod zawody jak najdelikatniej, jak najspokojniej, nie chcę się denerwować, nie chcę czuć, że męczę się tym sportem, tylko robię to z przyjemności i robię to jak najłagodniej się da. A jeśli mieliście stałą podaż kalorii, przechodząc na rotację bez zmiany średniej tygodniowej kaloryki, możecie naprawdę zrobić już fajne efekty, pomimo tego, że niby jecie tygodniowo tyle samo, ale organizm to już inaczej odczytuje. Niskie węgle, niski poziom insuliny, spalanie tkanki. Średnie węgle, umiarkowany poziom insuliny, też można fajnie spalać tkankę tłuszczową. Wysokie węgle, wysoka insa, power na treningu, pompa, ładowanie glikogenu w mięśnie.
Super, super. Macie naprawdę wszystko fajnie zróżnicowane. Czekacie na dni wysokich węgli. Po dniach wysokich węgli spokojnie sobie przetrwacie. Niskie węgle, nawet Wam bardziej to później smakuje, bo jecie coś tłustego, a tłuszcz to jest fajnym nośnikiem smaku. Naprawdę super sprawa. Na redukcji polecam, na masie też można śmiało. Endomorficy, ektomorficy, każdy może z Was to próbować. Próbujcie, dopiero wyrażacie na ten temat swoje zdanie. Niektórzy to negują, nie wiem dlaczego. Stała podaż jest dobra, ale do czasu. Później musicie czymś zaatakować, musicie manipulować leptyną, hormonem nasycenia i tak dalej. To wszystko wpływa na to, jaki efekt osiągniecie. Kiedy wrzucić rotację? Na pewno nie na początku. Wrzucajcie ją śmiało gdzieś na ostatnie 8 tygodni redukcji, załóżmy, że ona trwa 20-16 tygodni. Myślę, że to jest dobry etap, żeby organizm przez cały ten końcowy okres odchudzania w odpowiedni sposób wykorzystał potencjał rotacji. Śmiało, śmiało, śmiało. Jak przetestujecie, dajcie znać. Pozdro.